Jak obliczyć dwanaście procent liczby dwadzieścia pięć? Można w ten sposób. dwanaście procent to dwanaście setnych. Mnożymy przez dwadzieścia pięć. Tak jak przy mnożeniu możemy skracać. I dwanaście czwartych to oczywiście trzy. A dwadzieścia pięć procent liczby dwanaście możemy w pamięci. dwadzieścia pięć procent to jedna część z czterech, czyli trzy. osiem procent liczby sto, osiem setnych razy sto, to po skróceniu otrzymujemy, że to jest osiem. sto procent liczby osiem można w pamięci, to osiem. szesnaście procent liczby pięćdziesiąt to osiem. pięćdziesiąt procent liczby szesnaście, połowa z szesnastu to osiem. Można w pamięci. Ciekawe? Sprawdź na innych przykładach.